Please help me. Give me my son. Please, please.
We have no idea at all uh, until now uh, what the cause of death and when we can get the body. And in each time we ask, the only answer is to be wait, and uh, it's becoming a criminal matter, and the medical report is private.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
To z tego miejsca towarzysze Ahmeda po raz ostatni wysłali wiadomość do rodziny zmarłego. Wiadomość z lokalizacją, z lokalizacją tego właśnie miejsca. Dzięki temu mogliśmy tutaj wrócić. To, to był ostatni punkt na trasie wędrówki do lepszego życia Ahmeda. Opakowania po orzechach zakupione na Białorusi. To jest część od tego urządzenia medycznego, którym zapewne medycy sprawdzali funkcje życiowe Ahmeda. Też jest fragment jakiegoś dokumentu pisanego w języku arabskim. Saszetka po szamponie z białoruskiego hotelu. To jeszcze pozostałości po tych orzechach. Też nie wiem, to wygląda na coś stopionego. Jakieś opakowanie, być może chcieli tym rozpalić ognisko. I to jest na razie jedyny ślad i pozostałość po Ahmedzie, który był jedną z pierwszych ofiar tego kryzysu na granicy po stronie polskiej.